Diagnozę problemu mieszkań w Międzyzdrojach wszyscy znamy doskonale. Niestety znamy też przykłady tego, jak przez wiele lat można marnotrawić wydane pieniądze. Wydane pieniądze nasze, mieszkańców. Stojący od wielu lat pusty obiekt powinien dzisiaj tętnić życiem. Ale budowa mieszkań komunalnych to jest jeden z aspektów pracy i działalności samorządowców. Drugi to jest dobry pomysł. A nasz pomysł to zmiana podejścia do systemu mieszkań komunalnych. Bardzo bym chciał, żeby w przyszłości mieszkańcy Międzyzdrojów nie tylko byli najemcami mieszkań komunalnych czy mieszkań socjalnych. Stąd też nowy pomysł na to, aby gmina Międzyzdroje, aby samorząd międzyzdrojski budował mieszkania, które będą przyznawane na własność mieszkańcom, które będą mogli oni kupić. Jak to zrobić? Nie jest to wcale trudne. Ten obiekt może stać się własnością mieszkańców Międzyzdrojów. W jaki sposób to zrobić? Bardzo prosty. Zaciągnięty przez M T B S kredyt będziemy spłacać wszyscy. Mieszkańcy dostaną akty własności, będą właścicielami mieszkań. Co miesiąc spłacać będą normalny czynsz, opłata, która jest co, przy, przez miesiąc niezbędna, ale dodatkowo wnosząc spłatę kredytu, kolejną niewielą, niewielką kwotę, będą mogli stać się właścicielami i przez wiele lat, spłacając kredyt, mieszkać na swoim. Być na swoim to też odpowiedzialność, to dbałość o to, jak ten budynek będzie wykorzystywany i zupełnie inna odpowiedzialność. Zawsze ten, to mieszkanie każdy będzie mógł sprzedać, wykorzystać je w sposób, który będzie chciał, bo będzie jego właścicielem. Czy to nierealne? Absolutnie realne. Realizowane z sukcesem w wielu miastach w Polsce będziemy mogli również zrealizować tutaj w Międzyzdrojach. Mieszkańcy powinni być właścicielami, powinni być odpowiedzialni za dobro, które, którego staną się nabywcami.
Szanowni Państwo, przy chronicznym braku mieszkań komunalnych i socjalnych ten budynek już tutaj stoi kilkanaście lat i nadal jest degradowany. Mimo zgłaszanych wniosków, interpelacji, na dzień dzisiejszy nadal nic się z tym budynkiem nie dzieje. Jest to karygodne, ponieważ wydano za, na, za ten budynek prawie dwa miliony złotych, a można go było kupić za chyba pięćset sześćdziesiąt tysięcy złotych.
I martwi mnie sprawa zabezpieczenia tego budynku, przede wszystkim ogrodzenia, zgodnie z prawem budowlanym, bo my jak mamy wymagać od prywatnych właścicieli budynków, to powinniśmy również spełnić obowiązki, które spoczywają na Urzędzie Miasta, jak to jest budynek Urzędu Miasta powinien być zabezpieczony prawidłowo, ogrodzony prawidłowo i nie powinna być dalsza degradacja. Z tego, co mi wiadomo, był prawdopodobnie kontrahent, który miał to budować. Niemniej jednak ten kontrahent prawdopodobnie splajtował.
Zobacz, Janek, ile, ile lat rozmów, nacisków, twoich interpelacji, no i nie tylko, no, ale, ale z drugiej strony, no, cisza z drugiej strony.
Tak, i to mnie trochę boli, że nie miałem wsparcia z y, tych radnych, którzy byli z tego okręgu mojego tutaj, bo gdyby nas było więcej, pięciu, sześciu, liczę, że wówczas może by ta budowa szybciej ruszyła. A dodając do tego, to i wyborcy moi mają pretensje do mnie, że ta droga, która końcówka do Curie Skłodowskiej jest niezrobiona. Ja im tłumaczyłem, że będzie budynek wybudowany,
Dokładnie, że nie w, droga w drugim etapie.
to w drugim etapie będzie droga robiona i tak powinno być, ale budynek nie jest zrobiony, a droga nadal jest w takim stanie, jaki jest.
Zgadza się. No, no i zobacz, no, nasza wiara w to, że jakaś spółka to zrealizuje, że powstaną mieszkania, tu jakieś zamiany.
To w to nie wierzę już.
No co się okazuje, to jest kompletnie nierealne.
Że tak, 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 nie no.
W tym momencie, kiedy mówiliśmy, że spółka Nowe Centrum, kiedy upadł ten główny udziałowiec, kiedy, kiedy zniknęło to, to wsparcie, gdzie wiedzieliśmy, że można było zrealizować projekt, ja też mówiłem wtedy, ten projekt jest zakończony, trzeba go przerwać.
Tak,
Trzeba rozłożyć karty i rozdać je na nowo w tej układance.
tak.
Ale nie. Oczywiście musimy to z konsekwencją realizować do końca. Tylko ci jest pytanie, czy stać nas na budowanie ratuszy i pałacy? To po co nam pałace z defiladami, z fontannami? Nie po to. Nam jest potrzebne oddanie do, do użytku tego budynku jak najszybciej.
Jak najszybciej, tak, bo to no to jak najbardziej, pewnie, że tak, pewnie, że tak, pewnie, że tak.
Rozbudować go drugie skrzydło, takie jest to zaplanowane. To też się co do tego zgadzamy. I
A tym bardziej, że no jesteśmy w Społecznej Komisji Mieszkaniowej, wiemy, jakie są potrzeby, jakie są potrzeby, no więc właśnie.
wiemy jak dokładnie, one są ogromne. I nasz pomysł jeden krok do przodu. Czyli sprzedajemy, dajemy mieszkańcom akty notarialne, stają się właścicielami.
Tak, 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 tak.
A co to oznacza? Że ten budynek nigdy nie będzie zaniedbany. Rodzina na swoim? Oczywiście, że tak. Mieszkańcy Międzyzdrojów na swoim. Za chwileczkę ten projekt możemy zrealizować. Prosimy o poparcie w najbliższych wyborach.